Dzisiaj mieliśmy przyjemność podpisać umowę z firmą Medict oraz e, klubem Piastem Gliwice. Jesteśmy przekonani, że współpraca będzie owocna i już nie możemy się doczekać jej wyników. Jestem po prostu w dużym szoku, jak pięknie tutaj wszystko wygląda. Widzę, że prace e, trwają. Jestem przekonana, że wszystko będzie jak najbardziej w porządku. Mamy nadzieję, że wyniki, które e, zostaną uzyskane z badań sportowych, e, będą czymś odkrywczym dla nas i na pewno przyczynią się do rozwoju branży suplementów diety.
Umowa dla Piasta oznacza y, zabezpieczenie drużyny zarówno pierwszej, wszystkie odżywki, suplementy diety, które są tak potrzebne. Wiemy o tym doskonale, że, że profesjonalny sport wymaga również y, profesjonalnego podejścia do tematu żywienia, ale co dla nas równie ważne, to zabezpieczenie naszej akademii. Zapewnienie Akademii porady dietetycznej, zapewnienie Akademii w pomoc lekarza, ortopedy, lekarza sportowego, no i co najważniejsze dla wszystkich, którzy wyrażą chęć, zgodę, zapewnienie odżywek odpowiednich dla danego wieku. W najmłodszych latach będą to izotoniki, w wyższych rocznikach będzie to również witamina D, izotoniki, wszystko co zabezpieczy, co przepisze, co, co wskaże za właściwe nasz klubowy dietetyk, pan Grzegorz Zydek, który będzie opiekował się zarówno pierwszą drużyną, jak i, jak i właśnie naszą akademią. Bardzo istotne dla nas jest profesjonalizowanie akademii. Bardzo istotne jest to, żeby nasza akademia wchodziła na kolejne poziomy. E, mówimy tutaj właśnie o działaniach związanych z suplementacją. No a w przyszłości oczywiście wiemy o tym, że chcemy stworzyć obiekt odpowiedni dla Akademii Piasta, tak aby mogła trenować w warunkach, na które zasługuje i osiągała jak najlepsze rezultaty.
Naszą misją jest wsparcie suplementacyjne młodych zawodników, jak również zawodników z wyższej kategorii wiekowej. Zaspokojenie ich podstawowych potrzeb, jeśli chodzi o zapotrzebowanie suplementacyjne, którego nie są w stanie zapewnić klasyczną dietą. Na rynku jesteśmy od ponad trzynastu lat. Wspieramy kilka większych i też mniejszych klubów sportowych, nie tylko z, z kategorii piłki nożnej. Wspieramy również lokalnie klub Piast Gliwice Futsal. Na pewno liczymy na zwiększenie lokalnej rozpoznawalności, jak i świadomości wśród konsumentów na rynku polskim w kontekście suplementacji i zdrowego żywienia.
Są duże emocje, cieszymy się, że e, udało nam się podjąć tak wspaniałą współpracę. E, Jesteśmy pewni wręcz, że współpraca zaowocuje wspaniałymi wynikami.
Z Piastem Gliwice zawieramy umowę o współpracy. Mamy nadzieję pozyskać bardzo szczegółowe i dokładne wyniki badań na piłkarzach nie tylko ekstraklasowych, ale także z akademii, czyli młodszych roczników. Jak wpływają suplementy diety na ich wytrzymałość, na ich szybkość, na poprawę bądź Stabilizację wyników, które już są.